<laughs> Z przypiętą łapą.
Hej YouTube.
Elo.
W, w najbliższą niedzielę W K zawita do Kielc na Mistrzostwa Polski w kulturystyce.
Siemanko.
Będzie znowu możliwość spotkania się z nami, pogadania. Jestem zajebiście szczęśliwy, ponieważ ostatnio opuściłem debiuty i ci, którzy nie mogli przybić piątki ze mną, będą mieli okazję w Kielcach.
Jesteśmy cały dzień, od rana do wieczora. Postaramy się być chyba na dziewiątą, tak?
Tak.
Owca tam będzie prawdopodobnie nawet wcześniej. Chyba będzie też w sobotę, ale to no.
Nie wiem, to zobaczymy.
A nie, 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 nie piątek?
Zobaczymy, dobra.
No nie wiemy.
Mhm.
Ale także będziemy w niedzielę.
<laughs> Robur jak przypina tą łapę.
Yy,
Nie wiem co.
Robisz tak ten.
będzie, bierzemy ze sobą koszulki, w razie gdyby ktoś chciał, to będzie można te, te nowe, o te.
Statysta.
Bo były pytania o koszulki, to od razu
Różne, różne kolory.
No to trochę weźmiemy do Kielc.
mówimy, że, że będą do nabycia.
Mhm.
Także jakby ktoś tam chciał,
A w najbliższym czasie wystawimy gdzieś na necie.
I może piszcie w komentarzach, które koszulki, jak już byście byli zdecydowani wziąć.
ją. Jakby ktoś był pewien, no.
Rozmiar, kolor,
O, pomogłoby. No dobra, co jeszcze o Kielcach?
Wiadomo, o co chodzi. Wzór.
No co? Kibicujemy komuś? Szczególnie?
No tak, Starzyk,
Oczywiście.
O?
Lato, Omarska.
czyli nasi ludzie.
No. Więc będzie troszkę osób, za których będziemy trzymać kciuki.
Mm.
Zobaczymy, jak im pójdzie. Oczywiście postaramy się zrobić jakiś super materiał ciekawy dla tych, którzy nie będą mogli być, zobaczyć na żywo. Może porobimy parę wywiadów, tak?
Jak się uda.
Backstage może nam się uda
Ała, już mi boli.
Jeżeli da się wejść.
się wbić, no nie, no w Pradze się wbiliśmy, to i może tam się
Porobię.
Dobra.
wbijemy, no.
Mm.
No, więc no co,
Niech jak będzie.
Mm, coś jeszcze?
zajebisty czas w Kielcach nas czeka.
No, fajny czas będzie.
Fajny weekend będzie.
Cały dzień. Mogę też Tricka przypiąć?
Nie no co ty. Będziesz się przypinał do kamery jak pedał?
Bo wszyscy, wszyscy coś napieli.
Dobra.
Będziesz się przypinał do kamery jak pedał jebany?
No.
No nie, no i...
Kończymy.
No i owca, powiedz coś do siebie.
Okej.
Bo głodny jestem.
Robert jedyne co chciał powiedzieć, że jest głodny, to właśnie widać redukcję.
Jak, a, ale... Ale patrz jak ten, patrz jak ten kadr poszerza. We, weź stań, Robert, patrz, patrz tutaj łapę, poczekaj.
Ty.
Patrz, widzisz normalna i teraz patrz, co się dzieje nagle z łapą.
No.
Patrz, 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 patrz,
Dawaj, dawaj.
Ja
Nie, czekaj, to jest w ten
patrz.
pierdzielę.
sposób. Tu jest natural, a teraz
A dawaj na środek.
No.
jest bomba.
Poczekaj, bomba.
I to jest, to jest logika właśnie komentujących.
Tak robimy zdjęcie zawsze.
No.
<laughs>
Zobacz, jaka chuda na środku.
O, tu, tu jest natural. O nie, tutaj już się robi, kurwa.
Mm.
Bomba już wchodzi.
O, natural i...
Patrz, jaka cienka.
Patrz, nie umiem ogarnąć. O, jest bomba teraz.
Uuu.
O!
Bomba.
No.
sto procent.
Dobra.
Hmm?
Chujowe to było ogólnie, to
Tyka.
Robią.
nagranie.
Nie, zajebiste. Możesz jeszcze